Nie, czekaj. O, no, nagrywa się. <laughs> Dobra.
No.
To idziemy do wczorajszego dungeona teraz, poprzedniego. Ojej, dobra.
Czekaj.
Ponieważ będziemy raczej zwiedzać trochę cave system, to ten odcinek będzie dłuższy od poprzedniego.
Muszę sobie...
Raczej nie pójdziemy spać wieczorem, tak zaraz. Nie chcemy się nastawiać tego, poza tym bez sensu codziennie chodzić i non stop wracać. Pójdziemy za jednym razem, większość zwiedzimy. Idziesz?
Czekaj, muszę sobie zrobić kilo.
Nawet kilofa nie masz. Trzeba tu wyrównać.
Ale ja robię porządnego.
Drewnianego. Mówisz?
Nie.
A jakiego?
Kamień. Weź to załataj.
No <laughs> wiem, chcę właśnie, to tylko naprawiałem. O. Wlazłeś? Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
No jestem w domu, wylazłem.
Gdzie jesteś? Chodź. Tędy.
To, za tobą. Świnie ubija.
No teraz już wiem, że jesteś za mną. To było tu? Nie, nie, czekaj, nie tu. Tu, tu, tu i tu. O, jestem, dobra. Znalazłem. No już ich słychać.
Teraz wejdę.
I teraz jak jesteśmy... Jak tak zeskoczysz, to kliknij F3. Gdzie ty jesteś? Chodź.
Czekaj, chwila. Przygotowuję się do podróży.
No gdzie ty jesteś?
Już idę do ciebie. Już jestem.
Gdzie? No to...
No tu, za tobą.
Chodź. Za mną.
Jestem.
Chodź.
Dobra, jestem.
Chodź.
No jestem już.
I teraz tu, gdzie ja jestem, no chodź.
No jestem za tobą.
O, tutaj, gdzie ja teraz jestem, to weź tak się spójrz na dół i kliknij F3.
Masz...
A, duży cave system. Widzisz? I na dół się spójrz, F3 i na dół.
O, kurde.
<laughs> Nie? Czekaj, kopię do dungeona.
Gdzie on jest?
Zaraz będziemy wbijać do dungeona, czekaj. Pochodnia mi nie zaświeciła. To nic. W dupie z pochodniem. Otworzyłem. Czekaj. Chcę własne wejście. <laughs> Jak tu zabiję z okienka. Ła! O to głupi zombie. Ała! Biją mnie.
Weź mi zrób miejsce.
Otwieram. Całkowicie.
Dlaczego? Dlaczego?
Czemu tu się świnia kręci? Ła! On mnie z zaskoczenia wziął. Bigo, bigo. Drugi cię atakuje. Ty zajmij tego, jak ja zamknę tego dungeona.
Padł.
Padłeś. Ej, z dungeona od razu przejście do cave systemu.
Oddasz mi itemy, nie?
A nie, to taki mini cave system, to nic właściwie nie ma.
Powiedz, co jest w dungeonie.
W dungeonie? Zaraz sprawdzę. Dungeon. <laughs> O, dwa chlebki, kakao, jeden żelaza. No i więcej nie wezmę. Pozbieram tego.
No kurde, gdzie to jest? Dobra, jestem.
Porośniętego mchem.
Schodzę do ciebie. Właśnie jestem. Gdzie ty jesteś?
Co było twoje? Ty miałeś jednego drewnianego kilofa, jednego kamiennego. Nie?
No.
Czekaj.
Dwa chyba, dwa kamienne.
Zaraz ci wyrzucę. Jednego miałeś. A nie, dwa.
Dwa miałem.
Ty miałeś dwa. Co jeszcze miałeś? Sworda drewnianego.
Drewniany miecz.
Co jeszcze?
10 świeczek, czy lampek.
Lampek. <laughs> Pochodni. Nie mam.
Dobra, spokojnie. No dobra.
Nie mam czegoś takiego, nie posiadam.
Wrzuć do skrzynki.
To się przyda. No! Jak ty łazisz? Ci kilofem uderzyłem. Dobra, to już zostawię. Co tu ciekawego? Nic nie ma. Znowu coś słyszę. O, obok jest zombie. Kopię do niego.
No, gdzie tu te rzeczy wszystkie?
O! Cave system. Czekaj.
Gdzie tu wszystkie?
Co ty mówisz?
Jezu. Dobra.
Żelazo znalazłem. Gdzie ty jesteś?
A ty już... Kilof mi się zużył, nie wiem czemu.
Raz uderzyłeś, nie?
No.
No właśnie takie jakieś coś dziwnego jest. Ja też tak parę razy miałem. Raz uderzyłem i mi się kilo zużył.
Ale już mam.
Skąd co masz? Skąd masz?
Od nowa go mam. Taki bóg jakby mały był. No kurde.
Ale też mi dużo, ej. Tutaj. Cave system przy cave systemie. O, czekaj. Odetniemy dopływ wody.
No lol.
Bo to jeszcze żelazo jest. Więcej żelaza. Co i to wszystko? W dół by można jeszcze kopać.
Gdzie ty jesteś?
Kopię w dół. Zrobię takie jakby schodki. O Jezu. Nie tak miało być. O, dobra jest.
No, ja nie widzę w ogóle, gdzie ty kopiesz.
Znowu źle zrobię. Gdzie ja kopię? W dół.
No. Ale gdzie ty jesteś?
Pod tobą. Ej.
Czekaj, zobaczę.
Patrzysz się na mnie.
Poczytuję, dobra.
Nie tu miało być.
No, nie podłaź mi pod kilofa.
Ile z góry tego leci.
Dobra jest.
Wezmę chesta z cave systemu.
Pochodnia.
Znaczy z dungeona.
Mhm.
Mam 8 dzień.
Mhm. O cicho, już jesteśmy dosyć blisko tego wszystkiego.
Mam chesta.
O, cave system.
I dwa siodła.
Dziwny.
I cave systema. Kurde. Ups. Tak to naprawdę. System nie stoi. Nie, żelazo.
Au.
No właśnie.
No, szybciej.
Coś tam. O Jezu.
Widzę tego creepera. Ty pozbieraj, ja trochę zwiadu zrobię. Zombie. O, jeszcze trochę żelaza. Tylko...
Widzę też tego creepera. Dobra, dobra, my tak gadu gadu, ale jak wyjdziemy z tego cave systemu.
Nie wiem, wykombinuję się coś. Ja tu schody zrobię później.
Creeper.
Creeper! <laughs> Atakuje mnie.
Ja go naprawię.
O Jezu, lag był. Laga miałem.
Mówiłem, że go naprawię.
Laga miałem. I mi tutaj mnie trochę creeper zranił.
Jeszcze jeden tam jest.
To niedobry creeper. Atakuje, kiedy lagi mam. Za to dużo żelaza odkrył.
To.
Creeper.
Ja też mam żelazo.
Mhm. Aaaa. Dobra. Jadę dwu.